Witam Was i zapraszam na herbatkę poranną. Jest praktycznie szósta rano, osiemnastego marca. Zapowiada się piękny dzionek, trochę chmurek, ale chyba to słońce przebije, będzie ładnie. Tak jak mówiłem wcześniej, próbuję mantrować mantrą Gayatri wcześnie rano. Tak jak dzisiaj to była piąta trzydzieści, kiedy wstaję i dla wszystkich istot i wszystkich światów, po to, żeby ta złota era mogła nastąpić, żeby zmiany nastąpiły we wszystkich istotach i we wszystkich światach, odśpiewuję mantrę Gayatri razem z Sai Babą, powtarzając za nim czy razem z nim. I powiem Wam, że dzisiaj byłem zaskoczony, bo robię to od jakiegoś czasu, ale jakby moc tej mantry i być może też tej wewnętrznej i zewnętrznej czystości, której staram się w jakiś tam sposób teraz trzymać, spowodowała, że zaczyna się to wszystko powolutku zmieniać. Jak to wygląda? Tak jak mówiłem wcześniej w tym dodatku, na bieżąco połączyły się trzy sai czakry w naszej koleżance. Oczywiście spróbowałem zrobić to samo, czyli połączyłem te trzy sai czakry, leżąc na stole, gdzie duża sai czakra jest pod stołem i dwie od strony, jedna od strony nóg, druga od strony głowy. Łączą się w nas, ta spod stołu podnosi się, wchodzi nam w brzuch. I co się teraz dzieje? To już jest parę dni, jak zrobiłem sobie to doświadczenie zaraz po tym, jak to się nam pokazało. Dzisiaj mantrując położyłem się również na stole, przypomniałem sobie, jak to było. No poczułem tą całą sai czakrę, ale też tą moc w brzuchu, zaczęło się robić gdzieś tam ciepełko i przyjemnie. Pod koniec już mantrowania yy, nagle okazało się, że zobaczyłem cały portal, wszystkie jego granice, jakbym był w środku. To dosłownie wyglądało jak taki wulkan prowadzący gdzieś w te wszystkie inne światy, czyli cała ta mantra Gayatri, modlitwa do Boga wychodziła tym portalem gdzieś do tych innych światów. Ale co najciekawsze, cały portal przybrał barwę pomarańczową, dosłownie takiego pomarańczowego ognia, przepiękną, mocną. No, bardzo często w takich szatach chodził Sai Baba i chodzi nadal. I to było po prostu widać całe te piękne barwy właśnie pomarańczowego takiego ognia. Przepięknie to wygląda. Poza tym, co następne?
To, co chyba mówiłem, nie pamiętam dokładnie, ale powinienem, że mantra Gayatri porusza też nie tylko powiedzmy i trzecim okiem, ale porusza też energią kundalini. Kiedy już było trzykrotne shanti na koniec mantry Gayatri, odwraca mi komórka z powrotem to wszystko w taki sposób, że zaczyna się od nowa ta mantra, która leci i w tym momencie poczułem, jakby stół się zaczął trząść. Wiecie, co to było? Kundalini. Kundalini faktycznie jest mocno poruszana, z tym, że jak u kogoś już chodziła i powiedzmy ten, to nawet wtedy, kiedy śpiewamy mantrę Gayatri, to nawet pewnie tego nie poczujecie. Ale myślę, że właśnie jak jest potem ta krótka przerwa i znowuż zaczyna lecieć mantra, to było dosłownie czuć jak stół. Ja się zacząłem zastanawiać, co to jest, dopiero jak zacząłem wnikać w to mocniej, dopiero poczułem, że energia kundalini właśnie leci tak mocno kręgosłupem. Więc siła i wyraz i Sai Chakry, i mantry Gayatri jest ogromny. To, co się w brzuchu dzieje wtedy, kiedy już nie ma klepsydry, a jest właśnie ta Sai Chakra w środku, no to jest przepiękne odczucie. Polecam, spróbujcie, ale też nie rezygnujcie za, po pierwszym czy drugim razie, dlatego że to zdarza się dopiero za jakiś czas. Wtedy, kiedy jeszcze wchodzicie w tą czystość zewnętrzną i wewnętrzną, czyli staracie się tego wszystkiego przestrzegać, to myślę, że tak jak tutaj w tej chwili u mnie, będzie to wszystko po prostu z dnia na dzień narastało. Być może, że to jeszcze też zbieżność daty, gdzie te energie tutaj gdzieś tam w internecie ktoś mi przysłał, że też mają te energie właśnie teraz narastać między osiemnastym chyba a dwudziestym trzecim. Być może, że to wszystko razem. Ale jest piękny czas i warto popracować trochę nie tylko dla nas samych indywidualnie, ale też dla wszystkich istot i dla wszystkich światów. Życzę Wam miłego i fajnego tego śpiewania, bo to naprawdę piękna rzecz popracować dla innych. Do następnego spotkania. Hej.